Szpital Powiatowy w Oświęcimiu pozyskał nowoczesny studwudziestoośmiorzędowy tomograf. Jego podstawowymi zaletami są wysoka jakość obrazowania, bardzo niski poziom dawki promieniowania oraz niskie koszty utrzymania. Ponadto oparta na sztucznej inteligencji technologia pozwala na sprawne i prawidłowe przeprowadzenie badania. W oficjalnym otwarciu tomografu udział wzięli wicemarszałek Łukasz Smółka oraz członek zarządu województwa małopolskiego Iwona Gibas.
Bardzo skuteczny, nowoczesny tomograf, gdzie badanie trwa kilka sekund. To jest bardzo istotne. Natomiast biorąc pod uwagę Małopolską Tarczę Antykryzysową, pakiet medyczny, właśnie samorząd województwa przy wykorzystaniu środków europejskich wspierał szpitale powiatowe. Również szpital chociażby w Chrzanowie pozyska nowy tomograf. Tych łącznie tomografów będzie jedenaście w całym województwie, trzy rezonanse po to, żeby walka z kowidem była skuteczna, ale teraz wchodzimy w rehabilitację pokowidową, w związku z tym ten sprzęt również będzie wykorzystywany chociażby do tego celu.
I tutaj we współpracy z zarządami powiatów, ze szpitalami, każdy powiat uzgadniał, jaki to miałby być sprzęt. I tutaj wspólnie z dyrekcją postanowiliśmy, uzgodniliśmy, że to będzie tomograf, bo jest najbardziej potrzebny. Ten stary, który tutaj wysłużył się lata, już nie spełniał takich funkcji, jakie powinien. Województwo dało milion siedemset pięćdziesiąt, powiat milion pięćdziesiąt, szpital prawie siedemset tysięcy i oto tutaj mamy przed sobą najnowocześniejszy sprzęt do diagnostyki.
To jest najnowszej generacji tomograf, który ma wszystkie w sobie elementy e, naukowe, elementy do diagnozowania pacjenta, elementy do ograniczenia niebezpieczeństwa dla pacjenta. To wszystko mieści się w jednym obecnie urządzeniu. Nie wyobrażam sobie teraz szpitala, w którym nie byłoby tomografii komputerowej. Prześwietlenie tomograficzne klatki piersiowej jest jednym z kluczowych elementów do diagnozowania choroby w kierunku COVID dziewiętnaście.
Bardzo ważną cechą nowego tomografu jest krótki czas badania. Aparat potrafi przeskanować płuca w około czterech do pięciu sekund, co jest niezwykle istotne w przypadku pacjentów covidowych, ponieważ podczas skanowania płuc badany musi wstrzymać oddech. Sprzęt posiada dziesięcioletnią gwarancję i także przez ten czas będzie on na bieżąco aktualizowany, tak aby wprowadzone do niego były wszystkie nowinki programowe.